Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, wszystkich miłośników boksu, którzy mają okazję tutaj bywać na ringpolska. Zapraszam na kurs instruktora boksu 7-8 czerwca, czyli ten weekend tutaj w warszawskim Centrum Atletyki, a link Michał tutaj wrzuci do zapisów.
Maciej Miszkiń, czołowy, ulubiony mój ekspert bokserski. Porozmawiamy na początek o tej walce Diablo z Balskim. Ty chyba z tego co pamiętam typowałeś, tak jak wszyscy zresztą, jak większość zwycięstwo Balskiego. Wszyscy wiedzieliśmy, że Diablo ma czym uderzyć, natomiast to była taka niby jego jedyna broń, jedyna sztuczka, a Balski miał dominować szybkością, młodością. No stało się inaczej. Było zaskoczenie.
Właściwie nie do końca stało się inaczej, no bo generalnie mój scenariusz pojedynku, te typy to trzeba włożyć trochę sobie między bajki wszystkich, bo owszem, ja obstawiam zakłady często bukmacherskie i powiem ci, że jestem w tym wszystkim na zero, więc <laughs> mimo że siedzę w tym boksie, to no nie przegrywam jakoś specjalnie pieniędzy, ale też nie wygrałem, mimo że zdarzały mi się duże wygrane, nie wygrałem jakichś dużych kwot. Boks jest o tyle nieprzewidywalny, ale najważniejsze u eksperta jest to, żeby jakby scenariusz walki określić, chociaż ten też bywa nie do końca przewidywalny. Ja mówiłem o tym, że Krzysztof Diablo Włodarczyk będzie miał niebezpieczny lewy sierpowy i tylko przez nokaut może to wygrać. Adam Balski szybkością, młodością i chęcią powinien to wygrać na punkty. Balski prowadził bodajże u jednego sędziego 81-87 i na te punkty wygrywał. I tak naprawdę z tego, co widziałem, to nie mógł już przegrać pojedynku na punkty. Także część scenariusza się sprawdziła, natomiast to, że Włodarczyk miał niebezpieczny lewy sierpowy, było wiadomo do końca. Ja sądziłem po prostu, że nie będzie w stanie go donieść do celu, bo Balski, zresztą mówiłem o tym w studiu przed walką, będzie musiał mu podać pomocną dłoń, żeby on to zrobił. I Balski mu tą pomocną dłoń zwyczajnie podał. No, wszedł w wymianę w półdystansie, gdzie ma dłuższe ręce, stoi wyprostowany, jest bardziej zmęczony i ma mniejszą siłę ciosu, czyli zrobił to, czego nie należało robić. Oczywiście Włodarczyk od niego to wymusił, no ale to był błąd, którego ja się po Adamie Balskim aż tak nie spodziewałem, że taki popełnił. Wyciągnął mu, tak jak powiedziałem, tą pomocną dłoń, pomógł mu. Natomiast u Krzyśka zwróciłem uwagę na co innego i to mnie bardzo zaskoczyło. Nie ten lewy sierpowy, o którym wszyscy wiedzieli, ale przede wszystkim to mnie zaskoczyło, że on od początku był czujny. Od początku był zdeterminowany, od początku miał plan i go realizował. I to było widać w jego poczynaniach. To nie był przypadek ten cios, tylko to była praca na przestrzeni tych całych 8-9 rund, że on chodził, ładnie zamykał ring, bronił się, wywierał presję bez zadawania ciosów, wymuszał częstotliwość, intensywność walki od Adama Balskiego i ładnie to skończył. Także tutaj naprawdę duży szacunek dla Krzyśka. Gdzieś pokazało, jak ten polski boks na przestrzeni lat zmienił się raczej in minus, w sensie stary mistrz, który jeszcze po prostu zrobił dobrą formę, potrafił znokautować młodego, takiego powiedzmy nieprzewidywalnego dla wielu perspektywicznego zawodnika, czyli generalnie raczej ten poziom boksu spada.
No właśnie, bo to nie jest tak, że to był jakiś lucky punch, tak jak wszyscy mówili, że Diablo może czymś trafić. Tam była taktyka, tam była myśl i przede wszystkim to, co mówiłeś. Fajnie skracał ring i zmuszał Balskiego do błędu. Zmuszał go do tego, że on był zmęczony, że popełniał te błędy. No potem Adam tłumaczył, że był nonszalancki, ale <clears throat> chyba było też w tym sporo zmęczenia, jakiejś takiej frustracji być może.
Oczywiście, że tak, szczęściu trzeba pomóc. Adam był nonszalancki, ale ta nonszalancja wynikała z pewnej frustracji, zdenerwowania, że ja tu zadaję szybkie, mocne ciosy przez 8 rund i nic z nich nie wynika. Też trzeba zwrócić uwagę na to, jak Adam Balski był nieprecyzyjny w tych pierwszych rundach, mimo że miał przewagę szybkości, a nieprecyzyjny był dlatego, że obawiał się tej siły Krzyśka Włodarczyka. Tak jak powiedziałem, to jest duża zasługa Diablo, że ta walka potoczyła się tak, a nie inaczej. A jeszcze raz powtórzę, szczęściu zawsze trzeba pomóc.
No i też chyba zaskoczeniem mimo wszystko było to, że był dość ofensywny. Być może nie zadawał ciosów, jak to zwykle nie zadaje, natomiast szedł do przodu. Był ten lewy prosty, zaganiał do narożnika czy pod liny Balskiego, tam coś się działo z jego strony, nie był bierny.
To nawet nie lewy prosty. Chodzi o to, że on potrafił na bloku podejść bardzo blisko swojego rywala po to, żeby zadać ciosy w dystansie, w którym może być jeszcze szybki. Bo Włodarczyk jakby zaczynał zadawać ciosy z dystansu, to widać byłoby jego wiek. Natomiast jak on skróci ten dystans, no to potrafi przez swoją technikę, bardzo mocne ciało, wyprowadzić bardzo dynamicznie te ciosy. I tak też robił. Przecież wielokrotnie widać to w walkach Saula Alvareza, że on nie zadaje ciosów, jest leniwy, ale potrafi tą obroną, defensywą, doświadczeniem podejść tak blisko rywala, że zadaje w ciosy w momencie, kiedy on sobie chce, wybiera te momenty i wtedy tych rywali nokautuje. Przykład walki z Plantem czy innych. Oczywiście to jest inny poziom, ale mimo wszystko zasada jest ta sama. Defensywa i doświadczenie pozwalają skrócić dystans i wybrać moment idealny do zadania tego decydującego ciosu i na tym polega boks.
Pięknie to namalowałeś. To co teraz dalej z Diablo, jak myślisz? Bo tutaj opcji jest kilka, tak? Zakończenie kariery, Lerena, nie wiem, Masternak, czy Szpilka, czy Różański, co ty byś widział?
Wszystkie opcje <laughs> są ok. Nie, tak naprawdę chyba nie chciałbym widzieć tego pojedynku z Lereną. No, nie dawałbym dużych szans Krzyśkowi i to nie jest żadna złośliwość, hejt z mojej strony, po prostu to jest silny, młody zawodnik, który jest na innym poziomie niż Adam Balski.
No i tam jeszcze chyba z 10 kilo różnicy mieli, tak.
Nie miałby tu Włodarczyk żadnych argumentów, jeśli chodzi o tą fizykę. Nie miałby przewagi motoryki, nie miał żadnego przewagi, po prostu nie miałby też tej wiary w zwycięstwo, którą miał z Adamem Balskim. Bo ja nie wiem, dlaczego Krzysiek był aż tak dobry. Czy to było to, że on znał Balskiego ze sparingów, czy to było to, że to taka duma mistrza nie pozwoliła mu przegrać z zawodnikiem, który jeszcze nigdy tego poziomu nie osiągnął. To jakaś była przyczyna. Natomiast dla Lerena to będą nieznane wody, zawodnik, do którego trzeba by z racji siły uderzenia, siły fizycznej i już do pewnego doświadczenia, tego, że był z kategorii ciężkiej, trzeba by było mieć pewien respekt i Diablo by pewnie miał ten respekt i nie wiadomo, czy by go to nie zjadło. Więc tutaj bym tego scenariusza unikał. Najlepszy scenariusz dla polskiego boksu byłby taki, że Lerena wakuje ten pas, który tak naprawdę niczego już mu nie daje, już on już ma, może tam powiedzieć komuś w kategorii ciężkiej, że był mistrzem Bridger i szukać pieniędzy i prestiżu, bo w kategorii Bridger go nie ma. No, bronił tytułu z Redczenką. Wyobrażasz sobie, mówisz, jestem mistrzem świata, z kim wygrałeś? No z Redczenką, a kto to jest? No taki gość. I patrzysz, co to jest za gość, to jest Journeyman, który przegrał z czterema chyba Polakami, nie? <laughs> I to w ogóle abstrakcja jakaś, jeśli chodzi o ten tytuł. Jeszcze tutaj tymczasowy mamy, ale możemy na podstawie tego coś zbudować właśnie i możemy na podstawie tego zbudować takie pojedynki jak Włodarczyk-Różański. Gdzieś tam był konflikt, Włodarczyk-Szpilka, bo przecież skoro Włodarczyk w taki sposób się pokazał, to może mieć jakieś argumenty negocjacyjne z Arturem Szpilką, no bo Szpilka powiedzmy teraz wygrał, Włodarczyk wygrał, wcale Szpilka nie wygrywa na lepszym poziomie niż Włodarczyk, bo ten Erol nie jest na lepszym poziomie niż Adam Balski, zawodnikiem jeszcze przyjechał taki powiedzmy nie w pełni formy, więc tutaj są jakieś argumenty.
I tam w zasadzie chyba po bokserskiej technice Szpila leżał, tak? Jak to było w tej walce?
Tak, ale są jakieś argumenty do tego, żeby zrobić ten pojedynek, bo o ile Diablo się męczył z trzecioligowymi pięściarzami do tej pory, no to był na straconej pozycji. Szpila ma za sobą media i tą otoczkę medialną i wszystko inne.
W tych rachubach, a tutaj proszę, pas tymczasowy, walka z przyzwoitym zawodnikiem wygrana w bardzo widowiskowy sposób, można to zrobić. Z Różańskim, tak jak powiedziałem, gdzieś tam panowie między sobą wymienili dwa zdania, świetny pojedynek dwóch Polaków, ciężko o jakiś pojedynek, który zainteresuje fanów boksu, a widzimy, że z Balskim zainteresował, o ile bardziej zainteresowałby nawet pojedynek z Różańskim. I tutaj też Diablo musiał przyjąć taktykę wyjazdową, bo musiałby pojechać pewnie do Rzeszowa.
Do Rzeszowa. Mhm.
Tam kibice znów by byli nie po jego stronie, ale chyba mu to odpowiada, bo i w Australii nie byli po jego stronie, i w Moskwie, i w Kaliszu.
Tego nie Właśnie to mnie, słuchaj, to mnie zawsze bawiło, że Diablo potrafił toczyć takie wielkie walki z wielkimi zawodnikami gdzieś na wyjeździe, z Czakijewem, z Greenem, a potem przyjeżdżał tutaj do jakiejś Nowej Soli Kujawskiej, czy nie wiem, do jakiejś małej miejscowości, walczył z Leszczem i go tam Andrzej Wasilewski poklepywał po ramieniu, żeby do ringu wyszedł.
Tak. Tak.
Niezestresowany, nie?
Tak, to jest prawda. Walczył czy z Mekelianem, walczył z tym Włochem, walczył z Fragomenim
No z Rosji to w ogóle sam początek, Fragomeni, tak.
na wyjeździe, także tu było wiele pojedynków wyjazdowych bardzo, bardzo dobrych w jego wykonaniu, więc wyraźnie on lubi, jak publika jest przeciwko niemu i on ma ochotę wszystkim, między innymi Miszkinowi, udowodnić, że się mylą.
A ty też masz jakiś Diablo beef?
Nie, <laughs> nie, nie.
Nie.
Ale wiesz co, wypowiedziałem wielokrotnie swoje zdanie na temat Krzyśka formy, która nie była zadowalająca przez ostatnie lata.
No ale przecież nie było, no jak się oglądało sparingi, wszyscy na sali mówili, że tam nie jest specjalnie dobrze, nie? I to było zaskoczenie, jego forma, jego występ.
Nawet nie na sali, przecież w tym ringu było słabo, czy to przypomnę sobie Białystok, czy jakieś inne miejsca, w których Diablo no tą formą nie błyszczał. To i tak delikatnie.
Ale wiesz, może to jest kwestia motywacji rywala, tak, że tutaj wychodził do walki o mistrzostwo, znowuż to Thunderstruck usłyszał, zobaczył zielony pas i zwariował, nie? A wcześniej jak klepiesz tych gości, których musisz znokautować, bo jak nie znokautujesz, no to jest obciach, to jest troszkę inna, no nie wiem, tak sobie to tłumaczę może.
Może być tak. Tych czynników może być wiele, a mogą być wszystkie naraz. Faktem jest, że teraz Włodarczyk wrócił w dobrym stylu. Idealnie by było zakończyć karierę, ale świetnym pomysłem by była walka z Różańskim w Rzeszowie, powiedzmy walka ze Szpilką, gdziekolwiek, walka z kim to jeszcze, kto to jest jeszcze?
Masternak pojawia.
Nie no, Masternak jest i też Masternak jest, wydaje mi się, w zbyt dobrej formie, ale są takie pojedynki, w których Diablo mógłby sobie właśnie powalczyć, mając ten tymczasowy pas i licząc na to, że Lerena ten pas zwakuje, a Diablo będzie mógł tutaj właśnie rozdać karty na swoim terenie.
Ale to chyba Master celuje swoje, no. No dobra, twój rywal szachowy tutaj, ulubiony Artur Szpilka, jak komentował to zwycięstwo Włodarczyka, bo między nimi jest zła krew. Wydaje mi się, że większa ze strony Diablo, no ale pewnie Szpila też jeszcze nie pała miłością do Diablo, jak on to komentował?
Zupełnie nie pała miłością, Artur go zwyczajnie nie lubi, ale Artur potrafi być w tych swoich wypowiedziach obiektywny i powiedział to, co widzieli wszystko. Zaskoczył go Krzysiek nie lewym sierpowym, to co zresztą ja powiedziałem tutaj, co mi się rzuciło od razu w oczy po pierwszej rundzie, że Diablo miał chęci i że szacunek za to, co zrobił i jak zawalczył. No bo widać było od początku, że on chce i ma swój plan i go dobrze realizuje. Także Artur pozytywnie bardzo podsumował ten występ Krzyśka.
Myślisz, że on ma ochotę zmierzyć się z Diablo? Czy w boksie, czy gdziekolwiek indziej?
Przecież ta walka wygeneruje ogromne pieniądze, bo ile
Tym bardziej, że Diablo teraz wygrał, to już w ogóle podnosi stawkę, nie?
ten kotlet jest odgrzewany, ale wiesz, jak jest z tym odgrzewanym kotletem. On nie jest smaczny, dopóki nie ma się go w ustach, a w momencie, kiedy kontrakty by zostały podpisane i wszyscy by zaczęli o tym pojedynku trąbić, to to naprawdę by się rozniosło, szczególnie, że nie ma tak dużo medialnych występów Polaków, które mogłyby generować aż takie zainteresowanie. Ten czerwiec pod względem sportowym będzie dla nas szalony tych występów. No, ja łączę ten koniec maja z czerwcem, bo to na przestrzeni miesiąca będą te wydarzenia, cała seria, ale generalnie nawet ten występ w Kaliszu Diablo pokazał, jakie to może być zainteresowanie.
Cała seria.
Ja byłem zbudowany tą atmosferą, publicznością, zainteresowaniem, ludźmi wokół ringu. Dawno nie pracowałem przy takiej gali, też chyba ze mną się zgodzisz, bo też brakowało ci takich wydarzeń.